Życie, jak wielokrotnie pokazywało, stawia nas czasami w sytuacjach bardzo trudnych, bardzo bolesnych, bardzo ciężkich. Życie również pokazuje, że to nie podziały polityczne jakby są najważniejsze, ponieważ w obliczu takiej tragedii, w obliczu śmierci wszyscy są równi. My, Polacy, potrafimy W sposób odpowiedni się zachować. Ja myślę, że to życie polityczne w tej chwili nabierze może takich spokojniejszych barw, że potrafimy się zmusić do refleksji, potrafimy wybrać z tego, co dobre i, i powinniśmy przede wszystkim pamiętać o tym, że, że w służbie państwowej no, czasami zdarzają się tak tragiczne wypadki. Giną ludzie, którzy niewątpliwie odcisnęli duże piętno na naszym życiu publicznym i niektórych z nich, a myślę, że nawet i wszystkich, bardzo trudno będzie zastąpić kimś innym. Łączę się z bólem i, i naprawdę jestem troszeczkę szokowany, jestem zmartwiony, ale mam nadzieję, że my Polacy, tak ciężko doświadczeni przez los, zawsze potrafiliśmy potem jakoś ułożyć losy naszej ojczyzny i tym razem też tak się stanie. Myślę, że będzie wszystko w porządku, kiedy ten czas bólu i refleksji minie.
Jesteśmy bardzo mocno przygnębieni. To olbrzymia strata i trudno w ogóle komentować to wydarzenie. Jesteśmy pogrążeni w smutku, wyciszeni. Musimy dojść po prostu do siebie. W tej chwili jakiekolwiek komentarze tego wydarzenia no, są jakby zbędne. Dlatego no, staram się unikać tych komentarzy. Ból, rozpacz, przygnębienie.
Myślę, że żadne słowa nie są w stanie oddać tego, co, tego bólu praktycznie, który wszyscy przeżywamy, bo bez względu na to, jak blisko kto był związany z osobami, które zginęły w tej tragedii, to jednak to głowa państwa, pan prezydent, nie nasz, nie z Platformy, ale, ale, ale nasz, nasz polski prezydent i wiele osób, śmietanka intelektualna, można powiedzieć praktycznie, i trudno będzie tą dziurę zapełnić. Poza tym, no, myślę, że każdy z nas też miał bliższych czy dalszych przyjaciół. Tu ze Śląska też były trzy osoby blisko związane z Zabrzem i, i spotykaliśmy się często. Znaczy, szczególnie wspominam Grzegorza Dolniaka, bo z nim miałem najwięcej kontaktów, i panią senator Bochenkową.